Cześć! Z tej strony Kamil i kanał Klocki Kamila. Nadszedł czas na kolejny odcinek Bitwy Minifigurek. Jesteście ciekawi, jakie figurki dziś wylosuję? Bo ja sam jestem. To biorę się za losowanie pierwszej saszetki. Trochę sobie pomieszam i już wybieram. I tym razem wylosowałem serię trzecią. To czas na drugą saszetkę. Losujemy. I mam tutaj serię szesnastą. To już się biorę za otwieranie. To otwieramy saszetkę z serii szesnastej. Ciekawe, co nam się tutaj trafi. I widzę, że to jest banan. W serii szesnastej mogliśmy dostać Królową Śniegu, Wojownika, Cyberwojownika, Diabełka na Halloween, Strasznego Chłopca, Podróżnika, jakiegoś eskimoskę, jakąś eskimoskę z pingwinem, bokserkę, pirata, pingwina, łucznika, jakiegoś pana z psem i srebrnym pucharem, mariachi, jakiegoś agenta, banana i opiekunkę dzieci. Figurka banana ma na sobie żółty kostium banana. Ma on na sobie niebieski napis banana. Wygląda to bardzo dobrze. Spod kostiumu wygląda mu uśmiechnięta buźka w okularach przeciwsłonecznych. Gdy ściągniemy ten żółty kostium, to nie wygląda to już tak dobrze. Pod spodem jest po prostu najzwyklejszy zielony tors i niebieskie nóżki. Szkoda, że nie ma nadruku na koszulce, ale gdy z powrotem włożymy mu kostium, to znowu jest dobrze. To czas na serię trzecią. I co my tutaj mamy? Już to sobie sprawdzimy. Widzę, że to bejsbolista. W serii trzeciej mogliśmy dostać rybaka, lotnika, Indiana, wojownika, snowboardzistkę, cyberwojownika, wojownika sumo, mumię, jakiegoś łucznika, tenisistkę, rajdowca, goryla, kosmit, kosmitę, tańcerkę hula, jakiegoś rapera i bejsbolistę, który mi się trafił.
Bejsbolista ma na sobie taki typowy strój dla tego sportu. Podoba mi się zwłaszcza nadruk na torsie. Te białe, czerwone paski, napis Kluczers, guziczki, no wygląda to genialnie. Równie dobrze prezentuje się ta biała-czerwona czapeczka z literą C. Na buzi ma lekki uśmiech. W ręce trzyma kij do bejsbola, który sam w sobie stanowi bardzo fajne akcesorium. A teraz czas na wybór lepszej figurki. Jest to dość trudny wybór. Banan jako figurka kostiumowa podoba mi się bardzo, ale sportowiec czy też bejsbolista również wygląda bardzo ładnie, plus ma fajny kij, więc po chwili namysłu wybiorę zwycięzcę, którym zostaje banan. Ta figurka wygląda naprawdę kozacko i po raz kolejny zwyciężyła tu moja słabość do figurek kostiumowych. Ale co ja na to poradzę, że wyglądają one świetnie. A co wy sądzicie o moim wyborze? Zgadzacie się z nim? Dajcie znać w komentarzach, która z tych figurek jest waszym zdaniem lepsza. Może macie którąś z tych figurek albo inną z tych serii? Z mojej strony to już wszystko i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!